I tutaj nie ma żadnych czarów, po prostu cała na biało wchodzi teraz matematyka i spójrz, jak niewiele odpowiada za zagadkę, gdzie są te wszystkie pieniądze. Istnieją trzy grzechy główne w prowadzeniu firmy usługowej. Pierwsze to wycenianie usług poniżej progu rentowności, drugie to wydawanie więcej kasy niż się zarabia i trzecie to nieefektywne działanie firmy. I daj mi proszę chwilę, a ja udowodnię Ci, jak wiele zmieni się w Twojej firmie, jeśli poprawisz ją o 2%. Obracając dużymi pieniędzmi, możemy mieć takie zgubne przeświadczenie, że to są pieniądze nasze, firmowe i czujemy się wtedy komfortowo, kiedy wpływa na nasze konto kilkadziesiąt tysięcy złotych. I stąd później jest takie rozczarowanie, że mało z tych pieniędzy de facto zostaje, mało tych pieniędzy mamy, bo tak naprawdę 90% tych środków to tylko przez naszą firmę przelatują i to z prędkością światła, a to, co jest prawdziwym zyskiem, zależy od takiej codziennej staranności, szacunku do najmniejszych szczegółów, oszczędności, od niemarnotrawienia zasobów, a przede wszystkim od niemarnotrawienia czasu. I tutaj nie ma żadnych czarów, po prostu cała na biało wchodzi teraz matematyka i spójrz, jak niewiele odpowiada za zagadkę, gdzie są te wszystkie pieniądze. Załóżmy więc, że firma wykonuje 105 ofert w ciągu roku. Skuteczność wygrywania to 60%, a średnia wartość jednego zlecenia to 30 tysięcy. Oczekiwany zysk operacyjny to 15%, czyli po poniesieniu wszelkich kosztów zlecenia, zapłacenia pracownikom czy też podwykonawcom. Z wyniku widzimy, że firma wygra 63 zlecenia, a na jednym zleceniu zysk operacyjny wyniesie 4500 zł. W ciągu roku firma osiągnie zysk operacyjny w wysokości 284 tysięcy i z tego musi wystarczyć na to, by opłacić koszty stałe, obsłużyć własne inwestycje, opłacić szefa, jego żonę i jego dzieci. Załóżmy, że jej właściciel obejrzał ten film, zastanowił się nad swoją firmą i kilkoma drobnymi zabiegami podniósł skuteczność ofertowania o 2%, zwiększył wartość zlecenia o 2% i poprawił swoją efektywność również o jedyne 2%. Efekt takiej optymalizacji przyniósł tej konkretnej firmie w naszym przykładzie 52 tysiące złotych, a co by było, gdyby udało się podnieść tą efektywność o 3 albo o 4%? Policz to zresztą sam na naszej stronie internetowej, znajdziesz tam kalkulator, w którym obliczysz własny efekt optymalizacji, określając własne parametry optymalizacyjne, bo być może wcale nie musisz zwiększać skuteczności ofertowania, a bardziej zastanowić się nad zyskiem operacyjnym albo nad wartością oferowanych usług, nad tą średnią wartością jednego zlecenia. Jaki z tego wniosek? Zamiast biec, zwolnij na chwilę, zastanów się, co możesz poprawić i weź się za optymalizowanie swojej firmy. I zrobisz to naprawdę stosunkowo prosto, chociażby korzystając z cyfrowych narzędzi do zarządzania firmą, których na marginesie mówiąc jest coraz więcej na rynku. Wystarczy, że wybierzesz najlepiej dopasowane do swojej firmy.